Witajcie w ostatnim odcinku Maratonu Ciekawostek. Dzisiaj mam dla was trzydzieści ciekawostek o wodogrzmotach małych, a więc zapraszam do oglądania. Jednorożec z odcinka Las Mabelcorn ma na boku taki znaczek, nawiązuje to do bajki My Little Pony. Borsuk i wąż nawiązują do odcinka Love God, w którym Bożek Miłości złączył te dwa zwierzaki na życzenie Mabel. W grze Yandere Simulator występuje taka kokarda, jaką miała Giffany. Jeden z widzów twierdzi, że Gideon to wilkołak, a jego argumenty są takie. Ma wejście dla psa, a nie ma psa, mama się go boi. No i argument trzeci to raczej właśnie nie potwierdza, ale zrobię o tym osobny odcinek. Jedna postać ze strony z repliki dziennika nawiązuje do Rick i Morty. Reklama z sowami pokazuje, jak naprawdę idiotyczne i bezsensowne potrafią być dzisiejsze reklamy w rzeczywistości. Występująca data tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa na kalendarzu i mapie sugeruje nam, że mniej więcej w tych latach Ford eksperymentował w wodogrzmotach i badał dziwne zjawiska. Niektórzy twierdzą, że Stan to diabeł przez to zdjęcie. Moim zdaniem jest to doszukiwanie się na siłę. W odcinku Roadside Attraction Stan mówił, że rozwiódł się z jedyną żoną, którą miał. Ciekawe, kim była jego żona. Tak wyglądały początkowe szkice Dippera. Niektórzy twierdzą, że Gideon jest siostrą Naboki. Nie wiem, kto to wymyślił, ale jest to komentarz jednego z widzów. W książce Dipper Witch to Mystery and Non-Stop Fun dowiadujemy się, że Dipper i Mabel co jakiś czas wysyłają listy do rodziców. Jedna ze stron dziennika przedstawia sytuację, w której McGucket wpada do portalu, jednak kim jest trzecia osoba? Stan posiada książkę Oszustwa od A do Z, co w jego przypadku jest normalne. Skąd w domu Northwestów wziął się obraz przedstawiający przyszłość, czyli Dziwnogedon, rozpętany przez Billa? Czyżby rodzina Northwestów miała z tym jakiś związek? Nie wiem dlaczego, ale duch z odcinka Northwest Mansion przypomina mi doktora Eggmana z Sonika. Alex Hirsch pojechał do Rosji, ciekawe w jakim celu. Na tym zdjęciu Maple wygląda naprawdę dziwnie. A skoro mówimy o dziwnych scenach, to Gideon też się do nich zalicza. Koszula Alexa Hirscha jest bardzo podobna do ubrań rodziny Wendy. Gideon chodzi do szkoły w Wodogrzmotach. Na tym zdjęciu na jednej z kart widać Billa. Na Nintendo trzy D S powstała gra o Wodogrzmotach, którą polecam wam zagrać. Ciekawe porównanie dwóch scen z odcinka Blending Game.
W odcinku Into the Bunker widzimy świetliki. Jak wiemy, akcja kreskówki dzieje się w stanie Oregon, a tam świetliki naturalnie nie występują. Kot z ostatniego odcinka mówi nam: żegnajcie wodogrzmoty. Na tarczy z odcinka Latowin widzimy Billa. Sus jest pracownikiem miesiąca. Na początku Stan był pracownikiem miesiąca. W jednym z odcinków pierwszego sezonu Tyler wybierał koszulkę. Miał do wyboru koszulkę z pumą lub panterą. W odcinku drugiego sezonu widzimy, że nie dokonał wyboru i połączył obie koszulki. I to na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się spodobał. Tak jak cały maraton, który osiągnął naprawdę niesamowitą oglądalność i pozytywne oceny. Mam jeszcze dla Was krótką informację. W ten wtorek pojawi się teoria, w czwartek odcinek z gościem specjalnym, a w sobotę specjalny odcinek z Waszymi teoriami, które pod tym odcinkiem możecie napisać. A więc do zobaczenia i trzymajcie się.